Dzięki sztuce osoby z różnymi niepełnosprawnościami mogą odkrywać siebie, mogą się realizować, ale mogą też się niesamowicie komunikować, bo czasem to jest tylko taka delikatna niepełnosprawność, nie wiem, jakieś trudności z przemieszczaniem się, czasem niepełnosprawność intelektualna, które tak generalnie dosyć łatwo dostrzegamy, ale jeszcze jakoś tak dużo nam nie zabierają z tego człowieka. I tym osobom możemy podać kredkę, pędzel i już im jest lżej, już się potrafią bardzo dobrze wyrazić.
Dla mnie osoba z niepełnosprawnością, a głównie zespołem Downa, bo takich osób mamy u siebie jak najwięcej, to są takie kłębki uczuć, czułości i oni wszystko, co czują, nawet jeżeli nie potrafią mówić, umieją to w jakiś sposób wykazać. Jeżeli my tego nie wyciągniemy, no to będą zamknięci, skryci i nikt nie będzie wiedział, co oni odczuwają.
Co mogę powiedzieć o Wojtku, że jemu sztuka daje po prostu wszystko. Rozwija jego procesy poznawcze i to w pełnej takiej gamie, że tak powiem. W związku z tym, że on jest niepełnosprawny i ta komunikatywność u niego jest gorsza, bo Wojtek nie słyszy i jest głuchoniemy. On tutaj się otwiera, to są wszystkie jego wyobrażenia, myśli, skupienie, wszystko, dobre rzeczy, złe rzeczy, które się wydarzyły w jego życiu, to wszystko jest w tych kolorach.
I jeśli osoby z różnymi niepełnosprawnościami byłyby skazane tylko na bycie w domu i nie otrzymałyby takiej wyspecjalizowanej pomocy, to nie mają szans na wyrażenie siebie. Tak? To są po prostu zamknięte, czasem niewiele się o nich dowiemy. Dopiero właśnie przez sztukę, przeróżne zajęcia możemy ich tak naprawdę poznać.
Sztuka, rysunek, malarstwo, z nich to można najbardziej wyciągnąć. Oni wtedy po prostu to, co czują, czy kogoś lubią, czy nie lubią, mogą przelać na papier.
O Wojtku można napisać, że maluje, bo lubi. Obserwowanie go przy pracy twórczej to stykanie się z pasją, radością, samodyscypliną, procesem wewnętrznym, a w efekcie którego powstają jego piękne dzieła.